W Środzie Wielkopolskiej doszło do niebezpiecznego incydentu z hulajnogami. Co tam się wydarzyło?
Wczoraj w porannych godzinach w Środzie Wielkopolskiej na rondzie przy ulicy Kościuszki oraz Poselskiej doszło do wypadku z udziałem jedenastoletniego oraz czternastoletniego chłopca, którzy razem poruszali się hulajnogą elektryczną po przejściu dla pieszych połączonych z przejazdem. Mężczyzna kierujący pojazdem marki Volkswagen Polo, zjeżdżający z ronda, nie zauważył chłopców, którzy znajdowali się już na tym przejściu, na tym przejeździe. W wyniku tego doszło do ich potrącenia. Czternastolatek z obrażeniami ciała został przetransportowany do szpitala w Poznaniu.
W ogóle temat hulajnóg ostatnio w mediach głośno o tym temacie. Jakie są przepisy? Gdzie możemy jeździć na tych hulajnogach? Gdzie nie powinniśmy? Jakie środki ostrożności powinniśmy zachować?
Poruszając się hulajnogą elektryczną wymagane jest to, by taki użytkownik hulajnogi elektrycznej poruszał się po drodze rowerowej lub po pasie ruchu dla rowerów. Jeżeli nie ma drogi rowerowej bądź pasa ruchu dla rowerów, obowiązkiem korzystającego z hulajnogi elektrycznej jest poruszanie się po chodniku, ale tylko wtedy, gdy ruch pojazdów jest większy niż trzydzieści kilometrów na godzinę.
Czy taki użytkownik hulajnogi powinien, powinien mieć na przykład kask na głowie?
Na tą chwilę kaski nie są obowiązkowe, ale zalecamy i polecamy, by użytkownicy hulajnóg elektrycznych wyposażali się w takie kaski. Tutaj też apelujemy do rodziców, by pilnowali, by dzieci, zwłaszcza dzieci, e, korzystały z tych kasków. Taki kask oczywiście może uchronić nas przed groźnymi zdarzeniami, e, które mogą wyniknąć podczas różnych sytuacji poruszania się taką hulajnogą po drodze.
No i na pewno apelujemy o ostrożność.
Oczywiście apelujemy o ostrożność, zwłaszcza że ostatni czas i ostatnie zdarzenia pokazują, jak ważna jest świadomość zagrożeń, które niesie ze sobą poruszanie się takiej hulajnodze elektrycznej oraz przede wszystkim znajomość przepisów ruchu drogowego.